Co tu tak pyrko? Patrzcie, co tu tak pyrko. Wzięliście już taką krzynka. Posłuchajcie, jak se pyrko. Cichutko. No, takie pieroństwo my kiedyś przysmyczyli. I tu była akcja zabudowania, zabudowywania tego. Te wszystkie orurowania, ocudowania, orzeźwienia i tak dalej, i tak dalej. Pompy, nie pompy, srumpy. Tłok my wymienili w tym cylindrze tutaj, w tym. Pierścienie naturalnie. I wszystko hulo. Woda grzeje, tu jest baniak na woda. Tu jeszcze wszystko potwierane, bo to jeszcze są niektóre rzeczy do, do... Tu jeszcze są takie lekkie popierdółki, to musimy jeszcze poprawić. Wszystko jest pod kontrolą. Trochę ta woda jeszcze z tego kapie, ale to nie szkodzi, bo to jest wszystko do ogarnięcia. Tu jest ta osłona z tego. Tu jest jego kolega numer dwa. Części zapasowe. I tak by to wyglądało. Tu jest cała szafa sterownicza z tym, z tym popierdółkiem, z tym oprogramowaniem, z tym wszystkim. I tak dalej, i tak dalej. Zaraz to otworzymy, to sobie zobaczycie, jak to w środku wygląda. No i co to robi? Przede wszystkim tam jest silniczek w środku, pyrka sobie i produkuje nie dość, że ciepło woda, żeby ogrzewanie było wszędzie, ciepło woda do kąpieli, czy tam do mycia rączek, nóżek i innych rzeczy. No i naturalnie prąd. pięć przecinek trzy kilowata. Potrafi to wyprodukować jak pyrko sobie. A tu jest odstojnik.
Tu są pompy. Jedna, druga, ta druga nie wiadomo, czy tam będzie ją widać. Tam jest, tam jest druga, wierzcie mi w to. Mniej więcej wygląda tak od środka ta cała, ta cała sprawa. Tu ciemno jest w tym miejscu, to będzie, nie będzie dobrze widać. To jest, to są części zapasowe. Tu jest drugi silnik do tego, kompletny agregat prądotwórczy i tak dalej, i tak dalej. To jest tylko rozebrane w kawałki, bo nie szłoby tego w całości tu znieść. To jest akurat tu agregat prądotwórczy z niego. pięć kilowatów, pięć przecinek trzy kilowatów może napierdzielać. Dźwięk zostawiam wam oryginalny w tym filmie, żebyście widzieli, ile taki dekel potrafi wytłumić, tako pokrywa. To jest tylko na takich popierdółkach. Tu jest szafa sterownicza, ale tu nie będziemy zaglądać, bo i tak jest kurde ciemno z tej strony. To i tak tam za wiele nie będziecie widzieć. Rury, przewody, podłączenia, cuda na kiju. Kolanka, przekolanicka. Zapasowe uszczelki wiszą. Kranów, nie kranów. Rozgałęźników dwieście milionów. Jak ktoś niegrzeczny, to można mu hajcąg zakręcić. Będzie siedział po ciemku i w zimnym. Tu, że taką noga zrobię do tego popierdółka. Bo ta rura tu jest tak pod kątem prostym i tu zawsze jak dziecko przyszło, to one się tu tak, one się to lubią poskubać, bo to takie mię-, mięciuchne jest. Ja by się sam z tym chciał pobawić tak fajnie, tak. Ale ten, jak się tu wieszali, jak na tej sztandze, to ten, to to zawsze ona się przechylała i tam potem by było nieszczelne. Tego trzeba było taką noga zrobić, przydyblowano jest, to jest z nierdzewki i jest ok. To nie było oryginalne, tu są dwie takie podpóry i trzymią ta rura, na dole też tak samo jest. Nie wiem, czy tam wlejza.